BBS, witam, witam, zapraszam na mój kanał, dziękuję za to, że coraz was więcej subów leci tego typu na moim kanale. Łobaben, co się dzieje? Łobaben, tego typu, pozdrawiam was widzowie tego typu, subujcie, udostępniajcie tego typu, bardzo, bardzo się cieszę, że was to przyciąga i to na tym polega to, żebyście subowali, zapraszali nowych widzów tego typu, żeby ten kanał rozwijał się w dobrym tempie tego typu, to się liczy. I to jest kurwa progres, widzowie, właśnie to jest kurwa progres tego typu. Słuchajcie widzowie, ja właśnie wracam z pracy, po córkę teraz jadę, odebrać córkę z przedszkola. Powiem wam, że i tak w miarę ładna pogoda, mroźno, bo mroźno lekko. Tego lepiej mroźno niż żeby było, jak się mówi, sypanie i łopatowanie. To jest najgorsza rzecz. Są plusy, minusy. Plus jest to, że więcej się zrobi. Minus to, że trzeba wstawać rano. Czy to jest sobota, czy niedziela, czy święta, nieważne, trzeba jechać i odśnieżać. A takie życie, no widzowie, tego typu. Nic nie zrobię, jest takie życie i trzeba zapierdalać o kawałek chleba, a nie siedzieć u rodziców na garnuszku, jak się mówi, tego typu. No proste, proste w chuj przekazam tego typu. Słuchajcie widzowie, tam pomykałem wczoraj w sprawie tego wszystkiego, tam w sprawie o mnie. Ja nie chciałem wam tego mówić, widzowie, że nie chcę was wystraszyć ani nic, ale mówię to faktami, które wam przekazałem, widzowie, wam wczoraj nocy. Jak kto był, to tak, a jak kto nie, to niech sobie wejdzie za swój kanał i być na bieżąco. Ja mam dwie twarze, widzowie. Jedną mam miłą, drugą mam taką, którą nie chcę to, widzowie, pokazywać nikomu. Już te osoby się przekonały. Parę takich osób, które chciały mnie ustawić do porządku, im się nie udało. Wręcz odwrotnie. Ja ich usiadłem na dupie im. No, że teraz biedni na wózku jeżdżą. Na wózku. Fakt, że powiem wam, że miałem trochę małe problemki, ale to powiem wam, że Udało się wyjaśnić tego i no i tego. Nie chcę jakby widzowie pokazać drugiej twarzy, bo to nie na tym polega, żebym pokazał drugą twarz, tą złą. Nie chcę tego ujawniać, nie chcę tego pokazywać. Chcę tak jest teraz. Te osoby, które zaczynały kiedyś ze mną, no to właśnie wylądowali na wózku. Bo mówicie widzowie, że o, bo coś tam tego. Nie, powiem wam tak widzowie. Nie chcę tego pokazywać i nie mam zamiaru tego widzowie pokazywać. No bo to nie jest. I ja się wścieknę widzowie, no to ze mną nie ma zabawy. Nie ma u mnie, już puszczałem hamulce. Mówię to widzowie szczerze otwarcie, nie ryzykujcie tego typu. No bo mówię, no ja wiem jaką mam siłę, mimo to, że miałem wypadek na budowie z tym krwiakiem mózgu, ale siłę w łapach mam, widzowie. A jeszcze potężną, bo to wszystko też swoje zrobiło, widzowie, ale nie ryzykujcie widzowie i nie prowokujcie mnie do otworzenia twarzy złej, bo się przejedziecie, widzowie. I dlatego mówię to widzowie szczerze i otwarcie, żebyście uważali, z kim zaczynacie, bo możecie wylądować na wózku, albo jeszcze gorzej. Te osoby, które skakały koło mnie i a co mi nie zrobisz? No i właśnie na wózku wylądowali. To i tak dobrze, że na wózku, a nie jako roślinka. Nie chcę tego widzowie pokazywać. I to po prostu miejcie szczęście widzowie, że tego nie pokazuję. Widzowie. Miejcie to szczęście i naprawdę szanujcie to. Naprawdę widzowie, nie to, że ja mówię, bo coś. I nie prowokujcie. Nie coś takiego, bo skończy się marnie. Wiem jaką mam siłę, wiem jaki jestem wybuchowy, mimo to, że skrywam, bo skrywam to widzowie, bo muszę to skrywać. Jakby tu pilnować nad sobą, mieć kontrolę nad sobą, ale jak ktoś naprawdę nagnie pałkę, no to sorry bardzo, no ja też sobie nie odpuszczę. Widzowie, i dlatego mówię to szczególnie wszystkim, żebyście nie byli ciekawi, jaką mam drugą twarz. Nie bądźcie za ciekawi, bo lepiej, żeby nikt nie wiedział i nie poczuł jakby smak, co to jest wylądowanie na wózku.
Dlatego ze mną, widzowie, nie ma żartu. To, że na YouTubie nie pokazuję i na streamie, to bardzo się z tego cieszę. Czyli umiem hamować się i staram się to nad tym kontrolować, widzowie. Ale przyjdzie, puści, jak się mówi, puszczą pasy i no i koniec. Widzowie. Na pewno jesteście ciekawi, czy ja coś za to dostałem. Nie, nie dostałem tego. No to jest długa historia, po prostu te osoby, które zaczepiały mnie bez powodu, wylądowały na wózku, mają po 45 lat i żałują teraz, że mogli nie zaczynać ze mną. No ale cóż, jak się mówi, raz się mówi komuś, ktoś nie rozumie drugi, trzeci, za piątym, szóstym, no to skończyło się ze mnie chuligania. Różki pokażę. No i pokazałem widzowie te różki, które nie powinno wyjść poza mną. I uświadamiam wam, widzowie, że nie próbujcie tego. Naprawdę nie próbujcie i nie bądźcie ciekawi, co z wami się może stać. Naprawdę, widzowie. Mówię to, widzowie, szczerze i otwarcie, żebyście o tym wiedzieli. Nie próbujcie, nie bądźcie ciekawi, bo przejedziecie się. A nie chcę nikomu jakby krzywdy robić ani nic. Ja jestem i tak spokojny i tak. Staram się jakby to, widzowie, hamować nad tym wszystkim. Ale jak ktoś zaczyna jakby tutaj panoszyć się bez powodu i zaczepkami, hejty hejtami, można kogoś pohejtować, pożartować, to mi, widzowie, nie przeszkadza, ale takie naciski na kogoś, czy na mnie, jak te trzy pieski tego, to naprawdę powiem wam, że to nie są już hejty, tylko to są groźby, które to mogę załatwić inaczej. Ja nie muszę iść na policję, nie muszę tego. Wystarczy, że dwa pieski przyjadą, Acer i Mary. Klucze od samochodu zabiorę te klucze, dokumenty, karty, dowody osobiste i nie wypytają. A nie spróbują coś z tego, to jeszcze łomoty dostaną na miejscu. To już nie odzyskają rzeczy na zawsze.
A ja jestem zdolny, widzowie. Ja już kiedyś tak komuś, jak jeszcze mnie nie znaliście tak mocno, jednej osobie tak zrobiłem. Widzowie, jednej osobie tak zrobiłem. Dokuczała mi tego, co ja zrobiłem, tylko jaka to było delikatnie, bo to jeszcze nie znałem się, nie miałem pojęcia, jak można tutaj jakby tego. Zabrałem klucze od samochodu, dokumenty osobiste, karty, pieniądze i tą osobę wypuściłem w las. Po tygodniu dopiero przyjechała ta osoba, przeprosiła mnie, a te rzeczy były u mnie po prostu. Klucz od samochodu, ten samochód cały. Po tygodniu ta osoba przyjechała z kimś, który przywiózł tą osobę tutaj do mnie, żeby wziąć ten samochód. Przeprosiła ta osoba tego, ja powiedziałem, na drugi raz uważać, z kim się zaczyna. O i grzecznie dałem klucze, dokumenty i od tej pory tą osobę nie widzę na oczy. Czyli coś kurwa musiało nauczyć. Czyli sumienie ruszyło tej osobie. Żeby na was się nie trafiło coś takiego, widzowie. Oszukanie na azbesta i mero. Bo ja jestem zdolny, widzowie. Ja jestem zdolny i ja mogę tak zrobić. I mnie chuj obchodzi. Ja jestem zdolny do wszystkiego. A jeszcze jak ktoś dotknie moją córkę, po trupa zabije kurwa człowieka. Mimo to, że wylądowałem w więzieniu, ale wiem, za co wyląduję, żeby córka miała w życiu spokojnie. I pamiętajcie, to jest kurwa szacunek, widzowie. I trzeba myśleć. Pozdrawiam was, widzowie, subujcie, udostępniajcie i dziękuję, że coraz więcej subów, bardzo się cieszę. Idźcie do przodu, nie do tyłu, trzymajcie się, bęc tego typu. Ja właśnie wyszedłem z pracy, jadę po córkę, a tu kurwa śnieg sypie, kurwa mać. No, dwa bałwanki będą wracać do domu. Moja córka i ja, tego typu. Właśnie, łobaben. A jak wychodziłem z pracy, to kurwa było fajnie. Miałem ładne słoneczko, a teraz kurwa białe. Nie wiem, czy nie będzie tak, że dry dry do mnie i no kurwa. No że oby nie było tak, widzowie. Zapraszam na mój kanał jeszcze raz. Dziękuję, że udostępniacie, subujecie, coraz więcej subów tego typu. A ja z córką będziemy wracać, to będzie dwa babanki tego typu. Bęc!